No dobra, jestem z powrotem. Może ktoś jeszcze z Państwa przyjdzie. Witam, witam, moi drodzy. Szanowni Państwo, wróciłem z live'ami. Dzisiaj byli bardzo wspaniali widzowie i widzki, co bardzo mnie uradowało. Stali, dawni widzowie wrócili, to bardzo sympatycznie. A ja tutaj dzisiaj sobie po stacyjce chodzę, ale już opuszczam stacyjkę, trochę odpocząłem sobie tutaj od mojej podróży, wypiłem wody i jadę dalej. I jadę sobie dalej. No, takie niebo. Niebo takie granatowe. No, ale czy będzie padało? Nie wiem. Fajnie, jakby jutro była ładna pogoda, żeby nie było jutro deszczu. Ostatnio dużo, dużo deszczu, wilgotno i może troszeczkę niech będzie słońca. No, ale deszcz też potrzebny, nie? No, ale wracam do mojego tutaj tematu. No, kiedyś dużo jeździłem, znaczy dużo, w porównaniu do jakichś tam zaawansowanych podróżników to nie dużo, ale kiedyś mi się bardziej chciało wsiąść w auto i pojechać sobie w góry na przykład pobliskie. No a teraz to praktycznie w ogóle nie jeżdżę. W tym roku nie byłem ani razu, nie? Znaczy raz byłem w Sulistrowiczkach i to jest jedynie tylko i wyłącznie tylko tyle. Po prostu nie mam jakoś specjalnie weny, człowiekowi się już nie chce. Ale może wrócę do tych wyjazdów, no nie wiem. Zobaczymy. Siema. Siema, witam, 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 witam. No więc tak bardziej Wrocław zwiedzam, chociaż muszę też coś zmienić, bo tak cały czas to samo. To wiecie. Ileż można. Ile można, no. Dzisiaj nie mam takiego powera. Wczoraj miałem więcej powera, a dzisiaj taki zmęczony jestem trochę. Bardzo męczący dzień dzisiaj był. Korki w mieście straszne. Także dzisiaj jestem taki nie za bardzo. Wracam do domu. Nie będę się już tu kręcił dzisiaj jakoś długo. Ciach. Słuchajcie. Jadę, wracam. Ale jeszcze sobie tutaj pogadam. Co się dzieje we Wrocławiu? Dzisiaj były duże korki. Bardzo duże. To były korki, jakich ja nie pamiętam od lat. To na Legnickiej i w okolicach. Coś strasznego. Coś strasznego to, co się dzisiaj działo. Tam niby na obwodnicy jakieś prace były czy coś prowadzone i rzekomo, ale czy to z tego powodu, czy nie z tego, to nie wiem. No było niesamowicie zakorkowane. Legnicka i okolice. Ta Gądowianka ta cała, ojejku, ona jeszcze, to było przed Gądowianką jeszcze. W stronę jak się jedzie na północ, no to tam stały auta, to ja byłem w szoku. Potem w Robotniczą trzeba było uciec, tam też się to wlokło. Nie no, strasznie. Potem bliżej Legnickiej, no to nawet ta Białowieska była zakorkowana, nawet Wejherowska, tak, która praktycznie nigdy nie jest, czy to tam ta boczna, no, nie Wejherowska, tylko ta, co idzie, od której odchodzi Wejherowska, znaczy to się chyba nazywa Lutra teraz w ogóle, nie Wejherowska. Więc była tragedia dzisiaj. Nie, no naprawdę. Tragedia. Czekaj tak. Wszystkie wiadomości. Także. <clears throat> No i tak to właśnie to jest. A co się dzieje w ogóle we Wrocławiu, to nie wiem. W zeszłym roku byłem na tej Nocy Muzeów. W Muzeum Architektury, a w tym roku nie pojechałem. Chciałem tak jak zwykle, znaczy tak jak rok temu, pojechać sobie na rowerze, ale no pogoda była potworna po prostu. Pogoda była straszna.
No. Czy jest u nas burza? Nie, nie ma burzy. Była wczoraj w nocy, znaczy dzisiaj w nocy. Była burza, deszcz był. No, grzmiało, grzmiało. Północ, pierwsza, druga, o, bum, bum, bum. Ale nie ma, na razie jest natomiast bardzo ciemne niebo. Czy coś z tego będzie, to nie wiem. Czy będzie burza, czy deszcz, tego nie wiem. No jest bardzo, bardzo ciemne niebo. Bardzo. Ale może nie będzie. Także Oświęcimiu, tak? Jest burza, no. Ja już bym wolał, żeby troszeczkę jednak było takiej słonecznej pogody. Ten maj to był straszny po prostu. Zimno, ja mówię, 30 maja, 31 maja jeszcze w zimowej kurtce jeździłem. I w zimowej czapce. No to już jest przesada, naprawdę. Zobaczymy. Ja tam liczę jednak na trochę słońca, bo paprykę mam. Hoduję paprykę, no to zeszłe lata były wspaniałe pod tym względem, a w tym roku to zobaczymy. W tym roku być może to jest sezon na ogórki bardziej niż na paprykę. A ja ogórków nie posiałem w tym roku w ogóle. Aby ładne były ogórki. Oj, byłyby ładne. One już bym, jeżeli by się dobrze wcześniej, ale słuchajcie, było zimno. Więc byłby problem, tak? Bo przymrozki były w maju jeszcze, więc ogórki nie mogłyby zostać posadzone tak jak zwykle, nie? Więc mogłoby być problematyczne, ale jakby je posadzić do dużych donic i te donice trzymać w domu i wystawić je po, nie wiem, 15 maja, no to już owoce w czerwcu by były. Pierwsze ogórki już w czerwcu by były. Jakieś miałem w czerwcu ogórki pierwsze. Z końcem czerwca. Ale to trzeba bardzo wcześnie to wysiać, no i musi być ciepło. Ale niestety nie posiałem ogórków. W tym roku ogórków nie mam. Mam paprykę i mam pomidorów trochę. Ale głównie, ale papryki to mam masakrycznie dużo. <laughs> Masakrycznie dużo. Pozdrów. Kogo? Nie wiem kogo, nie doczytam. Siema. Pozdrawiam. Siema, siema. No i tak to właśnie jest. Mam nadzieję, a papryka lubi słońce i ciepło. To jest roślina ciepłolubna i słońcolubna, światłolubna. No, wilgoć też oczywiście jest jej potrzebna, ale przede wszystkim dużo słońca i dużo ciepła.
Nawet delikatne przesuszenie gleby papryce aż tak nie szkodzi. Oczywiście ono musi mieć wilgoć też, ale jak na przykład ogórki nie podlejecie, <clears throat> to one będą padać, tak? One będą więdnąć, a kurde, papryka długo będzie się utrzymywała. Ona jest mocna bardzo. Papryka to jest kawał dziada mocnego. Zacina. No właśnie zacina, no. Zobaczymy, może przestanie zaraz. Także paprika. Także w zeszłym roku mi się bardzo udała papryka fajnie. Najwięcej mam Anaheim Chili. To jest odmiana amerykańska papryki rocznej, Capsicum annuum. Bardzo dobra odmiana, polecam Wam, bardzo prosta w uprawie. Nasiona w każdym sklepie chyba są ogrodniczym. Bardzo popularna odmiana, bardzo dobra. Daje duże owoce. I jest umiarkowanie ostra. On ma chyba te 2000 w skali Scoville'a. No nie jest to ostre bardzo. I świetnie jest to papryka wszechstronna. Ona się nadaje zarówno na surowo, a poza tym do marynowania, do suszenia to tak, no też się ususzy, ale to ona raczej na świeżo. No to no nie będzie miała takiego dobrego, jako sucha, suszona to nie będzie miała tego waloru, nie? No też można ją ususzyć, ale ona raczej jest zdatna bardziej do spożycia na świeżo. Możecie ją na przykład dajecie ją do mięsa pieczonego. Bierzecie całą sztukę albo na pół rozkrawacie i pod koniec pieczenia wrzucacie do garnka, do naczynia, w którym pieczecie owo mięso, szanowni Państwo, moi drodzy i kochani moi i moi Państwo i macie, papryka musi być stir fry, nie? Taka twardawa po prostu. I to jest najgenialniejsza rzecz z papryką. I to mówię o... Także... Kurde, znowu zanika, no.
Co tu się dzieje, ludzie, no. Znowu zanikł obraz. Zasięg. To jest jakaś taka biała plama. Papryka. Paprika. Która to godzina? 21:35. Kurczę, trzeba do domu wracać. <clears throat> Znowu tak późno jest, kurde. Tutaj na fukaj. No, witam was. Witam was jeszcze raz. Nie wiem, tam rozłączyło. Jadę jeszcze na kontener zobaczyć. Na śmietnik. Jadę jeszcze zobaczyć na śmieci. No ale teraz już nie tnie. A tam cięło. Nie tnie już. No cześć. Kurwa. Lody. Karty do... Nie, to kafebarki jakieś. Jakieś dziadostwo.
No, dobry wieczór wszystkim, raz jeszcze. No i skończyłem na papryce. Słuchajcie, Anaheim Chili, świetna odmiana amerykańska. Bardzo łatwa w uprawie, bardzo smaczna. Można z niej również robić fajny przecier a la sos. No, genialny jest w smaku. Jest pikantny, bardzo mocny w smaku paprykowy. No, polecam. W zeszłym roku mam zrobione, no, kilka takich słoiczków, ale mało, więc ja w tym roku chciałbym więcej tego wystarać się. Dlatego zahodowałem większą po prostu ilość tej wspaniałej rośliny użytkowej, jaką jest papryka ostra. Jak widzę te materace, to mnie odrzuca lekko. No zobaczymy, czy coś tu jest, czy coś tu jest. Nie ma nic. Smród, jeden smród, kurde. Zgniła żywność. Jadę stąd, jadę stąd. O matko. Taki kotek, patrzcie. Czas wstrzymać ruch. Także słuchajcie, paprykę wam polecam. Jeszcze inne odmiany. Jeszcze inne odmiany. Oprócz chili mam jeszcze jalapeno. I to jest świetna też papryka, która daje nam takie mięsiste owoce o dosyć mocnej ostrości, już dużo bardziej niż Anaheim Chili. One są mocno, mocno ostre. A ludzie chaty mają, patrzcie. I kurde, one są, słuchajcie, najlepiej je zbierać, jak są zielone. Jeżeli, można też jak są już dojrzałe, w pełni czerwone, ale one najsmaczniejsze są zielone. One mają taką chrupkość wtedy i w takiej formie najlepiej nadają się do marynowania. No można też z nich oczywiście zrobić sosiwo dobre.
Sos paprykowy na ostro jest prosty w produkcji. Składa się z papryki i z octu, tak? I tam chyba sól się też dodaje. I po prostu lekko podgotowujecie taką paprykę, bardzo krótko. Można dodać też czosnek, ale czosnek to surowy, nie? Nie gotujecie czosnku. Ale można i bez czosnku. I potem takie, oczywiście pierw trzeba to pokroić. A takie średnie kawałki podgotować i następnie wrzucacie do blendera. Blendujecie i dodajecie ocet. Można jeszcze podblendować z tym octem, żeby się dobrze wymieszało. A można dodać ocet wcześniej. Także nie dolewacie wody żadnej, także po czymś takim papryka jest już gotowa. Słuchajcie, znaczy sos jest gotowy. Dajcie do słoiczków. Możecie w gorącej wodzie zanurzyć, żeby zapasteryzowało się i macie najlepiej, żeby denka od pokrywa, żeby pokrywki wklęsły, nie? Denka od pokrywek, nie wiem. Takie denka. No, pokrywki, no nie denka. Kłaniam się, witam. Nie wiem, czy ktoś tu jest, czy nie ma nikogo. Nikt nic nie pisze, kurde. No i później macie taki słoiczek. Najlepiej małe słoiki. Bo jak się jeden zepsuje, to wtedy mniejsza strata jest. A może się wam zepsuć, nie? Do tego nie zjecie go tak szybko. Jak taki będziecie mieli litrowy, no to będziecie w tej lodówce go tam trzymać, bez sensu. On się taki nieświeży zrobi potem. Więc trzeba najlepiej w małych słoikach. <clears throat> Także polecam. Ja w tym roku właśnie chcę zrobić różne sosy i z jalapeno, i z chili. No, mam też habanero, czy tam habanero. Ale no to jest już bardzo ostra papryka, to już jest inny gatunek, to jest Capsicum chinese. I ona jest już mocno ostra. Ja używam ten gatunek habanero. Macie kurczaka albo indyka, albo jakiekolwiek mięso z warzywami, z papryką, z cukinią, doprawione po indyjsku i dodajecie właśnie jeszcze paprykę. Małą ilość, bo to jest bardzo ostre. Kroicie na małe kawałeczki i wrzucacie, rozprowadzacie po całej potrawie. I właśnie ten typ papryki jest Ma aromat owocowy, bardzo przyjemny, taki morelowy, brzoskwiniowy. Taki brzoskwiniowy aromat i dużą ostrość, dużą, dużą ostrość. No, ale ten aromat jest mocny, wiecie, i on dominuje w potrawie. Daje się tego bardzo mało, ale on jest na tyle mocny, że będzie wyczuwalny. Fajne jest to. Hejo. Witam, zacina, tak? No to trudno, ja widzę, że jakoś w ogóle dziwny obraz jest, taki jakby... Taki obraz jest jakby, kurczę, w 60 klatkach był. Ja nie wiem, co się dzieje. Jakby się klatkarz zwiększył. Nie wiem, co jest grane. Czy ja to tutaj coś ustawiłem? To jest w ogóle możliwe? Nie, tutaj nie można klatek ustawić. Nie wiem, co się stało, ale... Nie wiem, dlaczego zacina, ale w ogóle klatki jakby szybciej szły. Nie wiem. Tak musi już być. No, nie ma nic. Patrzę, czy są książki, ale nie ma nic. Zacina, nie zacina. No w każdym razie, jeżeli chodzi o a w ogóle widzicie, że jest jakby szyb w większym klatkarzu, czy nie? Bo ja mam wrażenie 60. No, zresztą. No i tak. To tam jeszcze. No, z ostrych papryk jeszcze jest serrano. Też mam serrano w tym roku. Rośliny, młode siewki, młode sadzonki są takie lekko włochate. Takie jasne białe włoski. Bardzo specyficznie to wygląda. Serrano to jest taka papryka czerwona. Ona znaczy najpierw jest zielona, potem czerwona. I ona się robi, słuchajcie, ona jest taka podłużna, bardzo jest ostra. Bardzo jest ostra. Serrano to jest bardzo ostra papryka. Potem jest jeszcze papryka. Jaka tam jeszcze jest papryka? Co ja tam jeszcze mam? No i mam słodkie papryki. Nie wiem, jak wyjdą, bo jeszcze nie, znaczy ja je siałem, ale w małych ilościach i one mi się nie udawały. Zobaczymy w tym roku. Ożarowską mam, jakąś tam Robertinę, różne. I mam tam jeszcze mam takie odmiany rożkowe, nie? Czyli też słodkie. To jest Corno di Toro Rosso i Corno di Toro Giallo. To są takie czerwony rożek i żółty rożek. O, słodkie papryki są. I mam jeszcze paprykę Sweet Banana. To jakaś amerykańska. No czemu nie jedziesz? Ja pierniczę, co za czas.
Kurde, to denerwuje. Czego on nie jedzie? Nacina, tak? No to trudno. Ja już tak kończę, nie? Bo muszę się napić kawki, zjeść kolację, człowieku. No i tego. No i takie papryki właśnie mam w tym roku. I cayenne jeszcze mam, o. Cayenne. To jest taka papryka bardzo... Cayenne to jest papryka ostra, ale nie bardzo. Ona ma, moi drodzy, to jest papryka, która jest taka wąska, a długa. <laughs> Świetna do suszenia. To jest najlepsza papryka, jaką znam do suszenia. Znaczy, na pewno jest ich więcej, ale taką, którą hodowałem, to... Tak, zawierają, tak, pikselizuje, tak? A u mnie jest taki obraz płynny. <laughs> Nie wiem czemu. Nie rozumiem. O co chodzi? Nie wiem dlaczego, ale u mnie jest taki płynny obraz, że szok w ogóle. Tak jakby mówię. Zawierają toksynę, tak jest. No, ale w niewielkich ilościach można sobie zjeść. Dobra, ja kończę, bo kurde, naprawdę ja nie wiem, co się dzieje z tym aparatem. Coś się dzieje. Życzę Państwu miłego wieczoru i smacznej kolacji i dobrej kawy. A co to leci? A, straż pożarna pojechała. Straż pożarna. No, dobra. Do usłyszenia.